Cześć, witam na kanale Land Cruiser Adventure Club. W ostatnim odcinku rozmawialiśmy z Michałem Horodeńskim o tym, czy lepiej kupić nowego czy używanego Land Cruisera. Oczywiście przedstawiliśmy wszystkie argumenty za i przeciw, za jednym i za drugim, a dzisiaj pokażę Wam jego auto Land Cruisera 80. Jest już Michał, jest też jego Land Cruiser. Michał, opowiedz o swoim aucie. Skąd w ogóle pomysł, że akurat 80?
No to już długa historia, bo rozmawialiśmy ostatnio o pierwszym Land Cruiserze. To nie jest mój pierwszy Land Cruiser, tylko już enty. Jak również jest to moja chyba już szósta albo siódma osiemdziesiątka, jaką miałem do tej pory. Ale cóż, jest to mój ulubiony model Land Cruisera. Dlaczego? No właściwie dwie albo trzy najważniejsze cechy. Konstrukcja, czyli rama z dwoma sztywnymi mostami na czterech sprężynach i amortyzatorach. Dla mnie to jest bardzo istotna cecha konstrukcji. Dwa, duży gabaryt, duże, solidne, rodzinne kombi. Trzy, znakomity silnik diesla, w moim przypadku połączony z manualną skrzynią biegów. Tego Land Cruisera kupiłem już ponad rok temu, a właściwie nie tyle <laughs> samochód, co niedokończony projekt, jak to często bywa. Rozpoczynamy jakiś projekt i później tak się układa w życiu, że coś się nie udaje dokończyć. W moim przypadku ten samochód rozpoczął restaurować mój kolega Przemek, serdecznie pozdrawiam. No ale w końcu jakoś to mu się tak poukładało, że nie dokończył tego projektu, a mi się na tyle spodobał, na tyle był zaawansowany już, że właściwie nie musiałem aż tak dużo czasu poświęcić, jak również i budżetu, żeby ten samochód doprowadzić do stanu jezdnego. Także samochód jest właściwie całkowicie odrestaurowany, został rozebrany do śrubki, rama została naprawiona, polakierowana, Wygląda jak nówka sztuka. Tak samo buda była w już dobrym stanie. Zostały tylko zrobione najważniejsze elementy, natomiast ja postanowiłem delikatnie zmodyfikować. Chodzi o to, że w oryginalnym zestawieniu ten samochód był dwukolorowy i miał poszerzenia. Ponieważ pod tymi poszerzeniami były takie małe ogniska korozji, no to stwierdziłem, że i tak to trzeba zrobić, zaszpachlować, zaspawać, polakierować na nowo, że zdecydowałem się, żeby zdjąć poszerzenia, polakierować wszystko w jednym kolorze i żeby to wyglądało tak jak wersja tak zwana HZJ-owa, czyli taka bardzo prosta i surowa. Poprzedni właściciel już zadbał o to, by tutaj zamontować oryginalne koło z akcesoriów Toyoty na wzmocnionym słupku, także ja już to otrzymałem od niego. To jest bardzo fajne, fajne rozwiązanie. Ciekawostką było potem znaleźć ten element, no bo to, że jest koło otwierane w ten sposób, to wymaga, żeby tablica rejestracyjna była na takim mocowaniu. To jest rzadkie mocowanie właśnie głównie z wersji japońskiej. Udało się takie znaleźć, podłączyć i ja to mam. To moja wersja 80 jest z podnoszoną klapą do góry i do dołu. No a reszta to właściwie klasyczna 80. Moja 80 jest wersją poliftową z 97 roku. 24-zaworowy silnik diesla o pojemności 4,2 litra. Moc 170 koni mechanicznych i tak jak mówiłem, połączona z manualną skrzynią biegów. Na razie w tej części samochodu żadnych większych zmian nie ma, ale już wkrótce wyląduje tutaj nowe turbo, które da jeszcze więcej mocy, a mocy w takich samochodach nigdy nie jest za dużo.
To powiedz, Michał, rama jest wypiaskowana, wymalowana, zabezpieczona. Cały spód auta chyba wydaje się prawie nowy czy nowy?
No teraz to właściwie nowy, po pracach, które zostały wykonane, to jest to zupełnie odrestaurowany element.
A zawieszeniowo jakieś modyfikacje są.
Tak, jeśli chodzi o zawieszenie, to z przodu mamy amortyzatory Dobinsona, z tyłu mamy Pedersa. Są to amortyzatory z regulacją, także można mniej więcej sobie plus minus dobrać ustawienie tego zawieszenia.
Jeśli chodzi o dalszy tuning, to na razie jest to głównie tuning taki pod wycieczki. To oczywiście płyty osłonowe, które zawsze się przydają. Osłony amortyzatorów to jest rozwiązanie wzięte z motorsportu. Tam gdzie się ścigam rajdówką, tego typu osłony służą ochronie amortyzatorów, żeby kamienie z dróg szutrowych po prostu nie uderzały w zawieszenie i żeby się nie pojawiała korozja. Także też tego typu osłony tu są zamontowane. Progi, no wiadomo, też przygotowane już pod podnośnik, taki jaki używam do motorsportu, czyli ten nowy ARB. Nie jestem zwolennikiem tradycyjnych high liftów, wolę mieć te pneumatyczne urządzenie. Także progi są przygotowane do podnoszenia samochodu. Z przodu mam zamontowaną już wyciągarkę. Wyciągarka elektryczna, no właściwie jak gdzieś tam samemu jeżdżę, to żeby mieć taką autoasekurację. Jak mówiłem, płyty osłonowe. Snorkel, absolutnie podstawowy element tuningu, standardowy safari do tego modelu i bagażnik wyprawowy. Jestem wielkim fanem bagażników. Montuję na tych bagażnikach albo namiot dachowy, albo skrzynie dodatkowe, a po prostu fajnie samochód wygląda i lubię taki element na swoich autach zawsze mieć.
Twoje auto ma wyciągarkę, ma snorkel, więc jest przygotowane do jazdy w trudnych warunkach, ale ono nie wygląda jak taka typowo terenowa Toyota przebudowana na ciężki pojazd ze stalowymi zderzakami, z wielkim bullbarem. Nawet te progi wyglądają skromnie, za to masz zawieszenie z oddzielnymi zbiornikami. O co chodzi jakby w koncepcji tego samochodu?
Tak, ja nie przepadam za stalowymi zderzakami. Raz, że po prostu mi się nie podobają. Ten też będzie zmieniany, ale to już na taki, jak mam w mojej rajdówce, czyli bardziej ścięty, żeby jeszcze poprawić kąt natarcia. Z tyłu też właściwie no, mam to koło już jakby na oryginalnym mocowaniu, więc nic więcej nie potrzebuję. Jeśli miałbym już coś robić z tyłem, to pewnie też bym zadbał o to, żeby jeszcze zwiększyć kąt zjazdu. Natomiast tak, zawieszenie to oczywiście doświadczenie z motorsportu. To znaczy ja jestem zwolennikiem takiego zawieszenia, które pozwala jechać z dużą prędkością po drogach szutrowych, tak żeby na dojazdówkach do ciekawych elementów, które mnie interesują, ciekawych krajobrazów czy miejsc, żebym ja mógł się poruszać z prędkością 80-100 na godzinę przez kilkadziesiąt kilometrów, a nie 30-40.
Dlatego staram się montować w swoich samochodach zawieszenie z wyższej półki. Takie powiedzmy, no nie jest to jeszcze zawieszenie rajdowe, ale już takie, które pozwala na dużo większe obciążenia, zwłaszcza przy większych prędkościach, no i przy bardziej dziurawych drogach.
To jeszcze wyjaśnimy widzom, bo może nie każdy rozumie, o co chodzi z tym zawieszeniem, że to się nadaje do dynamicznej jazdy po dziurawych, szutrowych drogach, a takie zwykłe, które służy głównie do liftowania samochodu, niekoniecznie się nadaje. To może tak w skrócie, o co tu chodzi z tym zawieszeniem.
Dwie rzeczy. Po pierwsze, żeby się nie przegrzewały. Tak, no taki podstawowy amortyzator po prostu przy szybszej jeździe zacznie się przegrzewać i tracić swoje właściwości tłumiące, a potem po prostu się prawdopodobnie zepsuje. A druga rzecz to regulacja, tak, żeby móc sobie wyregulować zawieszenie pod daną nawierzchnię. To jest po prostu kilka klików, kilka ruchów elementami do ustawienia i mogę sobie zmieniać charakterystykę tych amortyzatorów.
To pokaż nam jeszcze wnętrze.
W wnętrzu też właściwie żadnych większych zmian nie ma, no poza przednimi fotelami. Te akurat są wzięte z innego samochodu o charakterze sportowym. Dobrze trzymają tutaj boki ciała, dobrze są wyprofilowane i bardzo przyjemna jest teraz jazda. Niestety jest to jeden ze słabszych elementów 80, czyli dosyć niewygodne jednak oryginalne siedzenie dla kierowcy i dla pasażera z przodu. Reszta właściwie jest oryginalna. Bardzo mi się podoba deska poliftowa i też to jest jeden z elementów, które bardzo, bardzo lubię. Tak jak nie podoba mi się deska przedliftowa, tak poliftowa mi się bardzo podoba, zwłaszcza ten element tu wystający, skierowany frontem do kierowcy. Fajnie to wygląda. Jest i podłokietnik. Miałem kiedyś 80 z Bliskiego Wschodu, która tutaj miała w środku jeszcze lodówkę i kostkarkę do lodu. I to właściwie z przodu jest wszystko. Mogę sobie zamontować jeszcze uchwyt na GPS. Korzystam z GPS-a Garmina. Jak potrzebuję, to na przystawkę do szyby przymocowuję przed sobą. Z tyłu oryginalna kanapa, to akurat w wersji skórzanej, boczki też skórzane. Rzadko siedzę z tyłu, mi to nie przeszkadza, ale pasażerowie, którzy jeżdżą ze mną na tylnej kanapie, też za bardzo nie narzekają na komfort jazdy.
Pokażmy jeszcze znów bagażnik i co jest w środku, bo widziałem, że tam nie ma jakiejś zabudowy, tak jak to zazwyczaj w takich turystycznych terenówkach.
Tak, jeśli chodzi o tył samochodu, to jest przepastny bagażnik. To jest jedna z tych cech, o których mówiłem na samym początku, czyli duże rodzinne kombi. Tu naprawdę można spakować dużo rzeczy na tydzień, dwa, trzy, pewnie i na dłużej. Ponieważ ja na razie nie planuję jakichś większych wyjazdów, dłuższych czasowo, dlatego na razie nie stosuję żadnej zabudowy, po prostu korzystam ze skrzynek. Ja sobie układam tak albo w inny sposób. Mam pewną koncepcję na zabudowę, to będzie zabudowa customowa pode mnie, pod moje oczekiwania. Raczej nie będę robić zabudowy typowo pod spanie, ale myślę, że funkcja spania pojawi się tylko do sytuacji awaryjnych, chociaż jestem zwolennikiem namiotów dachowych. Sam osobiście od 15 lat mam namiot dachowy Hannibala i spokojnie mogę na ten bagażnik ten namiot zamontować. Natomiast to, co mi się bardzo podoba, to rozwiązanie tutaj, to jest półka od Bison Gear. Znakomity pomysł. Jeśli chodzi o ten samochód i każdy inny, kupa takich szpargałów, śpiwór, karimata, taki prosty organizer, gdzie ja tu sobie wkładam różne rzeczy. Po prostu on zawsze jest ze mną. Nie zastanawiam się, czy mam go wyciągać, czy nie. Rzeczy osobiste, hamak, higiena osobista, wszystko to jest w organizerze i wszystko to ląduje w jednym kawałku na półeczce jakaś tutaj.
To jest sztywna platforma, to nie jest jakaś ruchoma.
Tak,
Ale widzę, że coś jest, jakaś regulacja, tak, tutaj?
to jest aluminiowa platforma montowana w oryginalne mocowania do uchwytów. Jakby to była wersja siedmioosobowa, to to by były rączki.
Aha.
Bardzo dobrze to Bison Gear wymyślił. Jest to w miarę fajna regulacja, także tu jeszcze można od spodu podpinać różne rzeczy. Jak coś mam więcej różnych gratów, to mogę sobie w ten sposób to pomontować i bardzo jestem z tego zadowolony. W zeszłym roku korzystałem na takim 30-dniowym wyjeździe. Znakomita sprawa. Poza tym korzystam głównie ze skrzynek, czy takich aluminiowych, czy takich plastikowych. Skrzynka podstawowa, właściwie dwuosobowa na wyjazd, na weekend, czy na tydzień, czy na dwa. Po prostu mam to zawsze ze sobą. Jakieś proste rzeczy kuchenne. Jak będę jechał na dłużej, to się będę zastanawiał, co zrobić, ale tak to zawsze ze mną jeździ. W każdej chwili mogę się zatrzymać, zrobić kawę, odpocząć, a potem posprzątać wszystko i pojechać dalej. Więc tego typu rozwiązania są mi bardzo, bardzo bliskie. To jakiś prosty kanister zamontowałem sobie na bagażniku. Za chwilę pokażesz to, Marcin. Mocowanie Rotopax, kanister na wodę. Można sobie założyć na bagażnik, żeby to nie latało w środku samochodu.
Bagażnik od góry, to mocowanie troszkę zmodyfikowałem. Oryginalne mocowanie Rotopaxa do oryginalnego bagażnika Frontrunnera. Bardzo fajna sprawa. Rotopax ma trzy kolory tych zbiorników na diesla, na benzynę i na wodę. Jak gdzieś tam chcę dalej jechać, to sobie mogę tutaj zamontować wodę.
I to się trzyma tak, że nie poleci.
Tak.
To możesz takich kanistrów tutaj zamontować sporo.
Tak, tutaj za chwilę będę montował namiot dachowy, taki o powierzchni mniej więcej 140 na 140 cm, więc zostanie jeszcze przestrzeń na skrzynki. Jak już zamontuję, to wtedy zaaranżuję sobie przestrzeń na skrzynki. Tu akurat wybrałem Frontrunnera. On ma prawie 2 metry długości i szerokość idealnie na szerokość samochodu, ale wybrałem wersję tak zwaną podwyższoną z możliwością zamontowania stolika. To jest absolutny sztos dla mnie. Też testowałem w zeszłym roku przez cały miesiąc. Tutaj jest schowany stolik. To jest jedyny element, który nie był lakierowany. Dopiero będzie czekać na niego pewnie kolejnej zimy, ale takie odpryski niestety mam. Ale żeby dalej nie niszczyć tego dachu, wymyśliłem taką prostą koncepcję karimatki. Wyciągam sobie ten stolik. No ja nie jestem jakimś wielkim siłaczem, ale w sumie przez tą aplikację sam jeden jestem w stanie taki stolik zdjąć i rozłożyć go na biwaku.
W poprzednim odcinku rozmawialiśmy o tym, że takie auto, żeby kupić, to jeszcze nie jest wszystko, trzeba je też doprowadzić do ładu. Ty orientujesz się w osiemdziesiątkach dosyć dobrze, tym bardziej, że miałeś już kilka aut i jak Cię znam, to obserwujesz cały czas te ogłoszenia. Powiedz widzom, ile trzeba dzisiaj wydać na przyzwoitą osiemdziesiątkę, no i ile trzeba w ogóle wydać, żeby ją doprowadzić do takiego stanu jak Twoja.
Ceny są różne. W Polsce jest zawsze w ogłoszeniach 2, 3 czy może kilka sztuk 80, raczej często zajechanych, których ja osobiście nie polecam. O wiele lepiej poszukać samochodu za granicą, zwłaszcza w kraju ciepłym, gdzie ta korozja no nie jest takim dużym problemem, czyli południowe Włochy czy Hiszpania. Jeśli lakier nie jest za bardzo zniszczony poprzez słońce, to reszta powinna być ok. Jeśli chodzi o ceny na dzisiaj, to przyzwoita 80, taką, że warto na niej zawiesić oko, to jest około 25-28 tysięcy euro. To są egzemplarze, które już niewiele prawdopodobnie wymagają nakładów pracy i finansów. Jeżeli faktycznie rama, silnik i buda są w dobrym stanie, to raczej to będzie kosmetyka i tuning. Natomiast jeśli chcielibyśmy odbudowywać samochód, no tak prawie jak ten, czyli na nowo, no to to jest koszt kilkudziesięciu tysięcy i więcej. Kwestia to oczywiście do domówienia szczegółów z warsztatem, że będzie robił, ale sama restauracja ramy, remont silnika, prace blacharskie, jeśli chodzi o nadwozie, plus mnóstwo części, które trzeba kupić, albo są to części oryginalne, albo tuningowe, ale ich jest raczej mniej, to są potężne koszty. Także dzisiaj 80 w dobrym stanie to spokojnie można zapłacić taką na gotowo i 50 tysięcy euro i razy się cieszyć z dobrego zakupu. Land Cruiser 80, w tym przypadku HDJ 80, no to legenda. To samochód, który zawsze się podoba. Myślę, że jeszcze wiele lat będzie służył na wyprawach wokół całego świata. Można spotkać te samochody właściwie wszędzie. Także na pewno warto w taki samochód zainwestować, zrobić go dobrze i cieszyć się z jazdy. No a im bardziej będziemy o nie dbać i im bardziej będziemy je przygotowywać do jazdy, tym więcej po prostu zostanie na przyszłe lata. No nie jest to tak toporny samochód jak 60. Nie jest to może już tak komfortowy jak setka czy następca dwusetki, już nie mówiąc o nowszych, ale dwa sztywne mosty, 4 sprężyny, duży silnik turbo diesel. Dla mnie to jest po prostu ideał samochodu terenowego i na wycieczkę, i na wyprawę.
Michał już robi kawkę na koniec, a ja mogę tylko pogratulować Michałowi takiego samochodu. Zresztą to jest jedno z aut marzeń i moim zdaniem chyba najbardziej albo jeden z najbardziej kultowych Land Cruiserów, jaki kiedykolwiek wyszedł. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, żeby subskrybować, lajkować, udostępniać ten materiał wideo. Niech to się poniesie, niech trochę więcej widzów przybędzie do nas i widzimy się na festiwalu, gdzie możemy się poznać, gdzie możemy pooglądać swoje samochody, popatrzeć, jakie różne funkcje mają, jakie mają rozwiązania ciekawe, między innymi takie jak tutaj ten bagażnik dachowy. No i też zapraszam do naszego sklepu, gdzie możecie kupić różne akcesoria klubowe. Michał, gdzie jest LED bar?
Tutaj. Jeden, drugi.
Dają radę?
Dają radę. Ale niedługo wyląduje oświetlenie na bagażniku dachowym. Ale to za chwilkę.